I ale tu zobaczcie. To nie bar mleczny, że tu byle czego się nie robi. To takie dobre. Ja teraz pomieszam jeszcze. To było smażone. Całe te wszystkie. O, jaki kolor się zrobił. Taki kolor. A jakie pycha. Już takie to dobre. O, i nawet kawałki boczku. A to banany. Nie, a to mandarynka. To niech się musi tuszyć. To bardzo pyszne jest. Później będziemy... To musi jeszcze postać trochę. Bo już tyle czasu. Ale muszę podmuchać, bo to gorące. Ale dobre. <laughs> Już takie dobre, że kicham aż. To chyba ze szczęścia. Po prostu tak nauczyłem się gotować i po prostu chciałem pokazać, jak to się właśnie... <laughs> O. Ludzie chyba będą oglądać mnie, bo ja kicham, oglądają wszędzie mnie. To teraz okrasa to się schowa. Jakby ktoś przyszedł na test, to powiedział, wszystkie połowę baru będziemy zamykać, będziesz ty teraz rządzić.